Cześć wszystkim, witajcie, ja jestem Paulina, a to jest Przegląd Prasy C D N i mediów lokalnych. Razem przelecimy sobie przez najciekawsze tematy, najgorętsze tytuły i niemałe wpadki. Trzeba zacząć od poważnego tematu, ponieważ zarówno C D N, jak i media lokalne zostały zdominowane przez smutną i tragiczną inwazję Putina na Ukrainę. A na bieżąco informujemy Was o doniesieniach z frontu i możliwościach pomocy ofiarom. Wśród y, tego typu newsów występują także silne manifestacje antywojennych poglądów Polaków. Do takich można zaliczyć między innymi ten opublikowany przez Zawsze Pomorze. Jest to wywiad z psycholog z Instytutu Psychologii Uniwersytetu Gdańskiego, panią profesor Beatą Pastwą Wojciechowską, która poddaje Putina analizie psychologicznej. Mimo że nie wypowiada tego wprost, nazywa Putina po prostu psychopatą, a na poparcie swoich tez przedstawia szereg jego cech, które o tym świadczą. Kończy wszystko niezbyt optymistycznym akcentem, mówiąc, że to właśnie wśród polityków jest największy odsetek psychopatów. Ciekawe informacje dochodzą do nas także z Tczewa. Tam w gazecie lokalnej możemy przeczytać. Pomnik czerwonoarmistów zapakowany jak paczka do wysyłki, opatrzony barwami Ukrainy i list przewozowy zaadresowany do Władimira Putina z dopiskiem. Prosimy o jak najszybsze zabranie tego badziewia. Taki widok zastali spacerowicze w niedzielny poranek. Pod akcją podpisali się tczewscy artyści. A udało nam się także w tym miesiącu porozmawiać z Anią Owczarek, która miała okazję pracować w Kongresie Stanów Zjednoczonych w biurze Nancy Capture. Opowiada, jak dużo staż wniósł w jej życie, jak bardzo zmieniły się jej poglądy na politykę i jak cudownych ludzi tam poznała. Zdecydowanie poleca takie doświadczenie wszystkim młodszym kolegom i koleżankom. A C D N pozostaje na bieżąco, jeśli chodzi o najgorętsze premiery tego roku. W związku z tym naszej redaktorce Zuzannie Macieszko udało się obejrzeć i zrecenzować dla nas nowego Batmana z słynnym wampirem w roli głównej. Zuza mówi, że jeśli idziecie jednak do kina tylko po to, żeby obejrzeć Edwarda ze Zmierzchu, to się rozczarujecie, ponieważ ten w większości jest w kostiumie, a jego gra aktorska jest zdecydowanie lepsza niż w kultowej sadze. Oprócz tego Zuza mówi, że jej zdaniem jest to największy hit tego roku. A Do naszej redakcji zajrzały też promienie słońca. Paulina Kupsik przypomniała nam o nadchodzącej wiośnie i o tym, że jest to świetny czas, żeby zadbać o sylwetkę, o swoje zdrowie i budować zdrowe nawyki. Przedstawiła nam listę cudownych warzyw, których magiczne właściwości zapewnią nam zdrowie i witalność. Do krainy lata przeniósł nas a, Mikołaj Grabowski, który opowiedział o swojej podróży do Chorwacji. Piękne uroki Splitu czy Roznaju porównuje z a, doświadczeniem ciężkim, jakim był niesamowity upał i tłum turystów. Mimo wszystko nazywa Chorwację kwintesencją bałkańskiego piękna. Dosyć ciekawe okazały się dla mnie artykuły z Trójmiasta, z trójmiasto kropka p l. Pozwoliły mi one mocno zainteresować się tym, jak wygląda moje życie studenckie. Ponieważ autor jednego z nich, mimo że lata studenckie ma już dawno za sobą, należy do grupy ludzi, nie wiem, ale się wypowiem. I mówi nam o tym, z nostalgią oczywiście, że kluby studenckie miały świetne początki. Teraz jednak młodzież się już tak nie bawi. Jak to mówią, kiedyś to było, teraz to nie ma. Drugi artykuł opowiada o trójmiejskich stereotypach i tu również autor poświęca sporo uwagi studentom nazywanych potocznie słoikami. Napisał o nich. Problemów stwarzają rzekomo bez liku, palą na balkonach, śmiecą, wystawiają śmieci i buty przed drzwi, słuchają głośnej muzyki. To wszystko oni, bo my, prawdziwi mieszkańcy Trójmiasta, nigdy byśmy się tak nie zachowali. Prawda? Cóż, odpowiedzcie sobie na to sami. A ja teraz się z Wami żegnam. Do zobaczenia i dziękuję.